Dzień dobry. Dziś w ramach SWAŚ, czyli subiektywnego vlogu audytora śledczego, będzie trochę o rachunkowości, a w szczególności o tej oto tutaj fascynującej pozycji Podatkowe i bilansowe zamknięcie roku 2024. A mówię o tym dlatego, że mam ogromną przyjemność i zaszczyt być współuczestnikiem powstawania tej książki, tego właściwie tak naprawdę podręcznika, poradnika, przewodnika po sprawozdawczości finansowej i podatkowej za zeszły rok, które okazuje się zresztą w cyklach rocznych. A mówię o nim teraz jako akademik, dlatego nie jestem w koszuli ani w krawacie. Mówię również do moich studentów, że to jest kapitalny podręcznik. Nie tylko poradnik, nie tylko przewodnik, nie tylko zbiór problemowych zagadnień, ale przede wszystkim miejsce, gdzie można znaleźć odpowiedzi na wiele pytań, które mogą nurtować zarówno dyrektorów finansowych, jak i księgowych, jak i studentów, którzy na przykład studiują na kierunku finanse i rachunkowość, czy wchodzą w ogóle w świat rachunkowości, wkraczają w świat rachunkowości, zaczynają na przykład studia w SGH na przykład i chcieliby, no, że tak powiem, zwiększyć tempo, czy podnieść krzywą uczenia się w ramach właśnie tej podróży przez arkana podatków, finansów, rachunkowości jako nauki, która właściwie ma kluczowe znaczenie z perspektywy poruszania się po świecie działalności gospodarczej, no bo rachunkowość to po prostu wiedza na temat systemów informacyjnych funkcjonujących w przedsiębiorstwie, a dotyczących rejestracji zachodzących w tym przedsiębiorstwie zdarzeń gospodarczych, prezentacji tego, co w tym przedsiębiorstwie się dzieje, ale również weryfikacji tego, czy ta sprawozdawczość jest prawidłowa, to w kontekście biegłych rewidentów, audytorów wewnętrznych. No i wreszcie kwestia zarządzania tym przedsiębiorstwem w kontekście rachunku kosztów, czy współcześnie rachunkowości zarządczej. Także polecam. Przejrzałem wczoraj, bo wczoraj do mnie przyszła ta książka no i naprawdę warto, tak? Bo co roku jest aktualizowana, co roku odnosi się do najbardziej aktualnych zagadnień i Wydaje mi się, że z tej perspektywy to jest słuszna koncepcja, żeby sobie poczytać, niekoniecznie całość od deski do deski, bo to jednak jest no, ponad, no nie może nie ponad, ale prawie 1000 stron. Ale za to w fajnym formacie, dużym drukiem są tabelki, są moje ulubione szubieniczki, ale nie w rozumieniu straszliwych rzeczy, tylko po prostu kwestii tego, jak rozksięgować, zarejestrować różne rzeczy bilansowo, pozabilansowo, jak jedno z drugim się, jakie są wzajemne relacje między tymi rejestrami, no i oczywiście no i kwestia tego, jak to wszystko ma się do systemu podatkowego funkcjonującego w naszym kraju. To tyle może na ten temat. Zachęcam, polecam, rekomenduję i życzę miłego jakże bardzo dnia, bo dzisiaj dzień słoneczny, rzadki. Rzadki tej zimy, rzadki w ogóle w Polsce, więc zima ze słońcem, mimo że bez śniegu, rewelacja. Pozdrawiam, polecam i do zobaczenia.